Zależności nieantagonistyczne między gatunkami. Są to takie zależności, w których przynajmniej jedna ze stron odnosi korzyści. O stratach w ogóle mowy nie ma w takich zależnościach. I przykładem zależności nieantagonistycznych jest mutualizm i charakteryzuje się tym, że przynosi korzyści obu organizmom. Bo w definicji było, że przynajmniej jedna ze stron odnosi korzyści, a żadna nie ma strat. Mutualizm przynosi korzyści obydwu organizmom. I mutualizm dzielimy na tak zwany mutualizm obligatoryjny, zwany symbiozą. Charakteryzuje się tym, że zależność ta jest niezbędna organizmom do przeżycia. Oddzielnie żyć nie będą. I mutualizm fakultatywny, zwany protokooperacją. Odnoszą obydwa organizmy korzyści, ale życie razem nie jest niezbędne im do przeżycia. Dobrze im razem, korzyści są ewidentne, ale żyć oddzielnie będą. No i jakie mamy przykłady mutualizmu obligatoryjnego, czyli symbiozy? Pierwszy spektakularny przykład jest to grzyb i glon w poroście. Jak wiemy, porosty składają się z grzybni, pomiędzy którą znajdują się komórki glonów. Wygląda to jak jeden organizm. I co uzyskuje z tej współpracy grzyb? Otrzymuje produkty fotosyntezy, jako że glony posiadają chlorofil, mogą fotosyntezować, natomiast grzyb nie. Co otrzymuje glon? Otrzymuje wodę z solami mineralnymi, gdyż strzępki grzybni docierają w miejsca, gdzie glon wody by nie pobrał, więc grzyb pobiera wodę z solami dla całości. Następnym przykładem może być grzyb i roślina. Często są to grzyby i drzewa. Strzępki grzybni, jak widać tu na ilustracji, otaczają korzenie roślin lub wnikają do wnętrza tych korzeni, dzięki czemu grzyb czerpie z rośliny związki organiczne, czyli produkty fotosyntezy, bo jak wiemy, roślina fotosyntezuje, grzyb nie. Natomiast roślina otrzymuje pomoc w pobieraniu wody. Te strzępki grzybni tutaj w ziemi mają wszędzie dotarcie i pomagają roślinie w pobieraniu wody. Następnym przykładem mogą być rośliny bobowate i bakterie brodawkowe. Rośliny bobowate, czyli groch, soczewica, soja, łubin, takie, które mają strąki i należą one do roślin motylkowych. I bakterie brodawkowe żyją w brodawkach korzeni tych roślin, jak widać tutaj na ilustracji. I rośliny otrzymują od tych bakterii związki azotowe niezbędne do dobrego wzrostu rośliny. Bakterie produkują te związki azotowe z azotu pobranego z powietrza, czego rośliny nie potrafią.
Natomiast bakterie otrzymują produkty fotosyntezy od rośliny. Następnym przykładem mogą być mrówki, grzybiarki i grzyby. Mrówki przynoszą do mrowiska odpowiednie liście, które rozdrabniają, rozgniatają i tworzą podłoże do życia grzybów, czyli je hodują w mrowisku. Grzyb otrzymuje miejsce do życia i pokarm. Natomiast mrówki żywią się tymi grzybami, więc też otrzymują pokarm. Dlaczego to jest zależność nieantagonistyczna i jest to mutualizm? Gdyż oba organizmy nie są w stanie przetrwać samodzielnie. Następnym przykładem mogą być glony i koralowce. Glon otrzymuje schronienie i sole mineralne, natomiast koralowce otrzymują substancje pokarmowe. Następnym przykładem mogą być przeżuwacze i mikroorganizmy. Jak wiemy, w przewodzie pokarmowym przeżuwaczy żyje duża ilość mikroorganizmów. Co one tam mają? Mają odpowiednie warunki do życia oraz celulozę, którą się żywią, bo jak wiemy, przeżuwacze żywią się roślinami z dużą ilością celulozy. Przeżuwacze natomiast otrzymują wyprodukowane przez drobnoustroje z celulozy białko. Następną zależnością, o której wspominaliśmy, jest mutualizm fakultatywny, czyli protokooperacja. Jakie są przykłady tej protokooperacji? Pierwszy przykład to bąkojady i bawoły. Bąkojady żywią się owadami pasożytującymi na dużych roślinożercach. Bąkojady to takie ptaki. Ptaki mają, jak się domyślamy, zapewnione pożywienie, natomiast bawoły pozbywają się uciążliwych pasożytów. Dlaczego jest to protokooperacja? Dlatego, że obie strony korzystają, natomiast nie jest to zależność niezbędna do przeżycia, dlatego że i ptaki, i bawoły bez siebie przeżyją. Następny przykład to mogą być kolibry i rośliny. Koliber żywi się nektarem z kwiatu, a pyłek rośliny jest roznoszony przez kolibra. I znowu mamy przykład protokooperacji. Następnym przykładem mogą być mszyce i mrówki. Mrówki lubią słodką wydzielinę mszyc zwaną spadzią. I w związku z tym mszyca otrzymuje ochronę przed drapieżnikami, gdyż mrówki się tymi mszycami opiekują, a mrówki mają pożywienie, słodziutki deser.
Następny przykład protokooperacji to jemiołuszki i jarzębina. Jemiołuszki to takie ptaszki. Ptaki zyskują pożywienie, co jest oczywiste, a roślina jemioły zyskuje rozsiewanie się nasion, które nie są strawione przez jemiołuszki. I dlaczego to jest protokooperacja? Ptaki mogą zjeść na przykład inne owoce, jak na przykład owoce jemioły. Natomiast jarzębina rozsieje się jakoś inaczej. Następny przykład to krewetka czyściciel i ryby. Krewetka zjada pasożyty żerujące na innych zwierzętach morskich, nawet na żarłocznych murenach. Krewetka zyskuje pożywienie, ryby zyskują pielęgnację skóry. Inną zależnością nieantagonistyczną jest komensalizm. Jest to zależność, w której jedna strona odnosi korzyści, a druga wprawdzie nie zyskuje, ale też nie ponosi żadnych strat. I przykłady komensalizmu. Pierwszy przykład to jest lew i hiena, lew i sęp lub lew i inny padlinożerca, który dojada resztki. I hieny i sępy na przykład dojadają pozostawione przez lwa resztki jedzenia, więc zyskują jedzenie. Lew nie ponosi żadnych strat, gdyż i tak by to zostawił na zmarnowanie. Następnym przykładem komensalizmu jest rekin i podnawka, taka ryba. Podnawki to ryby, które przyczepiają się do dużych kręgowców morskich, np. rekinów, za pomocą przyssawek na szczycie głowy, co widać tutaj na pierwszej ilustracji. Dzięki czemu szybciej się przemieszczają i mogą także korzystać z resztek pokarmu. Jak się domyślacie, rekinowi te podnawki w niczym nie przeszkadzają. Następny przykład to storczyki i drzewa. Niektóre gatunki storczyków rosną na drzewach i mają lepszy dostęp do światła. Nie są to pasożyty, gdyż drzewu to nie przeszkadza. I ostatni przykład komensalizmu, różanki i małże. Różanki to ryby, które składają jaja do wnętrza małży, gdzie rozwijają się małe rybki. Małży nie przynosi to żadnej szkody.